Czy jestem dupkiem za wyrzucenie mojej siostry z wesela, bo nie trzymała się kolorystyki? Kiedy miałam 9 lat, moi rodzice adoptowali moją siostrę Jen, która miała wtedy 7 lat. Jen była chuda i przestraszona z powodu zaniedbania. Zrobiliśmy wszystko, by poczuła się kochana. Kupowaliśmy jej mnóstwo zabawek. Dostawała wszystko, czego chciała. Kiedy moi rodzice poprosili mnie o przeniesienie się do mniejszej sypialni, aby Jen mogła mieć mój pokój, z radością się zgodziłem. Kiedy zapytali, czy pozwolę Jen wybrać dekoracje i tort na moje nadchodzące urodziny, zgodziłam się. Byłam taka szczęśliwa, że mam siostrę i rozumiałam, dlaczego rodzice traktowali ją w szczególny sposób. Tylko że traktowanie się nie skończyło. Przez lata na każdej wycieczce musieliśmy robić to, co chciała Jen. Musieliśmy jeść tam, gdzie ona chciała. I musiała planować wszystkie moje przyjęcia urodzinowe. Jeśli nie dostała tego, czego chciała, wpadała w złość. Nadal czułam się kochana i otoczona opieką rodziców. Wozili mnie na treningi, kupowali mi różne rzeczy, gotowali dla mnie posiłki, spędzali ze mną czas i udzielali mi rad, ale zawsze byłam druga po Jen. Wraz z wiekiem robiłam wszystko, by wyjść z domu. Pierwszą pracę dostałam w wieku 12 lat. Wakacje spędzałam z przyjaciółmi zamiast z rodziną. Uprawiałam 3 różne sporty i grałam w zespole. Zdałam egzamin na prawo jazdy w dniu, w którym skończyłam 16 lat, a dzień później kupiłam samochód. Poszłam na studia na drugim końcu kraju. Teraz, gdy zarabiam dobre pieniądze, robię rzeczy, których brakowało mi w dzieciństwie. Jeżdżę na wymyślne wakacje i urządzam wyszukane przyjęcia. Mój ślub nie był wyjątkiem. Mój narzeczony Kyp i ja chcieliśmy, aby wszystko było idealne. Pomyśleliśmy, że fajnie byłoby mieć schemat kolorów. Moim ulubionym kolorem jest żółty, a jego niebieski, więc moi goście będą ubrani na żółto, jego na niebiesko, a wspólni przyjaciele na zielono. Wybrałam sukienkę z zielonymi haftowanymi detalami, a on wybrał butonierkę z zielonymi kwiatami. Kiedy Jen się o tym dowiedziała, była wściekła. Nie wiedziałam o tym, ale ona nienawidzi żółtego koloru, który ją wypłukuje. Powiedziała mi, że pod żadnym pozorem nie założy żółtego. Wzruszyłam ramionami i powiedziałam, że w porządku, po prostu wyrzucę ją, jeśli nie będzie nosić żółtego. Nie było dalszej dyskusji, ale w dniu mojego ślubu Jen przyszła w fioletowej sukience. Kazałam jej natychmiast wyjść. Kolorystyka była idealna, a ona ją zrujnowała. Jen odmówiła wyjścia, dopóki nie zagroziłam, że wezwę ochronę.
Reszta wesela przebiegła gładko, ale potem moi rodzice byli na mnie wściekli za wyrzucenie Jen. Powiedziałam im, że ostrzegłam ją, że zostanie wyrzucona, jeśli nie zastosuje się do schematu kolorystycznego, ale oni powiedzieli, że wszyscy myśleli, że to żart. Powiedzieli, że to okrutne z mojej strony, że wyrzuciłam siostrę z powodu czegoś tak błahego. Powiedziałam im, że to było moje wesele, które zorganizowałam bez ich wsparcia, więc mogę wyrzucić kogokolwiek zechcę. Kyp rzucił się, by mnie bronić i nawet powiedział moim rodzicom, że powinni się wstydzić tego, jak mnie potraktowali, ale w ciągu ostatnich kilku dni wiele osób, z którymi rozmawiałam, dziadkowie, ciotki, wujkowie, przyjaciele, byli zmieszani. Niektórzy twierdzą, że na moim miejscu nawet nie zaprosiliby Jen, podczas gdy inni uważają, że powinnam była odpuścić.